Wszystkim, jak się macie, nazywam się Rex Revler, a dzisiaj zajmiemy się recenzją Billa. Bill występował w trzeciej części filmu Auta. Pojawił się tylko na chwilę jako jeden z tych szalonych wyścigówek w Błotoryi, gdzie się zderzali. Ogólnie to widać jego uszkodzenia, wgniecenia, ale to takie mało istotne. Bardziej mi się podobają jego kolory. Przejdźmy do recenzji tego fajnego samochodu. Bardzo go lubię. Ponownie tylko dlatego, że ma fajne kolory i nic więcej. No i no jeszcze trochę model mi się podoba. Te małe wgniecenia wyglądają na nim po prostu super. Jak niektórzy wiedzą, Bill na masce ma takie kółko z gwiazdką, ale nie wszyscy wiedzą, że to kółko z gwiazdką to jest logo Pixara. Pixar oryginalnie miał taką piłeczkę z taką gwiazdką. To takie nawiązanie. Czerwona maska, fajna żółta kreska, numer osiemdziesiąt sześć. Na felgach można zobaczyć, że ma dokładnie to samo co na masce, czyli takie, taką piłeczkę z gwiazdką. W przeciwieństwie do jakichkolwiek innych wyścigówek nie posiada żadnego numeru na reflektorze, bo to nie jest taka wyścigówka, która ściga się na asfaltowych drogach, tylko no po błocie, no błotoryja wiadomo. Z tyłu to samo, piłka Pixara, czerwony zderzak. Przejadę palcem, to czuć takie wgniecenia, ale że wy tego nie czujecie, to ja wam pokażę, jak bardzo ma fajny model. No, możecie zobaczyć, że błotnik nie jest zaokrąglony perfekcyjnie. Jest robiony w Tajlandii. Tak w ogóle. Zdobyłem go niedawno, jakieś trzy dni temu. Znaczy dla mnie to, to było dwa dni temu, dla was trzy. Szyby ma zamalowane. Ciekawe dlaczego. Przypomina mi bardzo takiego Klaczyego z dwa tysiące piętnastego roku. Ale ja go nie mam, więc nie mogę go porównać. Ciekawe, nie ma lusterek.
Co jest w tym przypadku bardzo ciekawe. Albo mu miał, albo miał, ale mu odpadły. <laughs> I tyle. Jego mina świadczy o tym, że bardzo bolą go te wgniecenia, albo jest po prostu, wiecie, determinacja. Bardzo fajne mi się podoba. Światła z tyłu zamalowane. <clears throat> I szyba też. <laughs> Na początku myślałem, że ta tutaj zadrapana farba to jest jakiś, jak, jakiś błąd po prostu. Albo że jest uszkodzony już fabrycznie, ale nie. Zorientowałem się, że tak ma być. Ale to tutaj na pewno nie. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, cześć.